Halo, cześć, witajcie, tu znowu Ryfek, witam was w kolejnym odcinku z gry Blacksea Odyssey. My sobie do gry wracamy po naszej parudniowej przerwie. E, tak wam szczerze mówiąc, przez te parę dni sobie pograłem naprawdę dużo czasu w Blacksea Odyssey. Z dobre trzy cztery godziny grałem przez te parę dni łącznie w ten Blacksea Odyssey e, samemu. Parę rzeczy nawet sobie podblokowywałem, także na nowym podejściu będzie to widać. Teraz oczywiście nie mamy nic do wyboru jeszcze. Mm, nie wiem, czy Emeralda Jonesa odblokowywałem na odcinku, chyba nie, także właśnie go chyba odblokowałem nawet po, po odcinku. E, poza odcinkiem znaczy się oczywiście. I co my tu mamy? Ja muszę sobie przypomnieć po tych paru dniach, co my tu robiliśmy. Mieliśmy Blood Speara, Attack Speed, świetny Attack Speed yy, różowy, Ice oraz Split Shot. Okej, bardzo ciekawe runy. Mieliśmy nawet runda piąta, ale nic innego nie miałem. Wszystko sprzedałem chyba najwyraźniej, czy coś, nie wiem. Runka Fire, fajnie jakby była w lepszej jakości, to bym sobie z chęcią kupił. Runkę Fire kocham, naprawdę uwielbiam. Eee, teraz już wiem, jak naprawdę dobra jest. Ojej, mamy takie bardzo niefajnych bossów. Ten jeden jest taki dosyć ciekawy, bo jest łatwy po prostu, a reszta to jest naprawdę gówno totalne. Jest Rock Joe, który ma bardzo dużo skrzynek, bardzo dużo legendarnych runek, ale obrażenia przeciwników plus dwadzieścia siedem procent i zdrowie mi się to nie widzi za bardzo, także wolę nie ryzykować. Chyba po prostu pójdziemy na tego Eldera z mm, tego kryształowego biomu, bo jest najprostszy i tyle. No serio, ja go biorę. Nie chcę ryzykować na odcinku, nie po takiej przerwie. Znaczy tak naprawdę jakiej przerwie, jak cały czas samemu grałem, tak naprawdę jeszcze lepiej powinienem grać. A wam przypominam oczywiście, jak lubicie serię z gry Blacksea Odyssey, to możecie zostawić łapkę w górę. To mi bardzo pomaga. Przepraszam was na momencik, to sobie podbiję jasność na ekranie. No i dobra, możemy sobie do gry wskakiwać. Yy, I tak szczerze wam mówiąc, bardzo polubiłem Xezemotha od czasu, jak go odblokowałem oczywiście, ale tak wam szczerze mówiąc, po raz kolejny to mówię, ale mniejsza z tym, coraz bardziej skłaniam się ku temu, że mimo wszystko te pięćdziesiąt maksymalnego zdrowia u Xezemotha to jest wielki jego minus, naprawdę. Um, grając sobie samemu, ale ja mam kluczy nawalone w ogóle, wszystkie skrzynki sobie mogę otworzyć. E, grając sobie samemu, wow, to jest Frost Enchanted, zapomniałem, że to nie jest mój um, szlak z lodu. E, o czym ja mówiłem? Grając sobie samemu, naprawdę zacząłem doceniać e, większą maksymalną ilość zdrowia. Często niestety mega szybko padałem, mając split shota i runki um, Blood Spear, które mi dawały tak naprawdę nieskończoną ilość życia, e, gdy tylko trafiałem przeciwników. No i myślałem, że naprawdę będę nie do zabicia, ale te pięćdziesiąt maksymalnego zdrowia jest bardzo niskie. Nie wiem, czy to jest bug, ale jeden z bossów zadał mi jednym ciosem czterdzieści punktów zdrowia. To jest dla mnie no, niepojęte, nie powinno tak być, jak tak mi się wydaje po prostu, mając pięćdziesiąt maksymalnego zdrowia, przeciwnik walący za czterdzieści punktów obrażeń, to mimo wszystko nie jest coś fajnego, ale no cóż ja mógłbym, mogłem poradzić. Co dostaliśmy? Hold Her Steady i wiecie co? Te runki też bardzo polubiłem. Zamiast tego Ice'a zdecydowanie chyba sobie wezmę e, Hold Her Steady. trzydzieści zwiększone obrażenia E, jak nie będę się poruszał, spójrzcie zresztą teraz. Mm, obrażenia sekundę. sześćdziesiąt, sto dwadzieścia jeden, sto czterdzieści, trzysta osiemdziesiąt. Dziękuję, dobranoc. E, drugie Hold Her Steady również sobie założymy i obrażenia się zwiększą po prostu no, kolosalnie. E, jeżeli oczywiście się nie ruszamy, to jest e, bardzo ważna rzecz, którą musimy mieć na uwadze. E, ja runkę Blood Spear będę zakładał tylko gdy będę mm, obity, gdy będę miał trochę zbitego zdrowia. Oczywiście jak mam max zdrowia, no to bez sensu jest w ogóle używać tej runki, e, bo ona jedynie daje nam raz na jakiś czas, wiecie, mm, regenerację zdrowia, no i nic więcej, naprawdę. Ojej, i na przykład właśnie w tym momencie opłaca się tą runkę założyć i tak naprawdę ruszać się. Mniejsze obrażenia zadawane przeciwnikom oznacza to, że częściej będziemy ich trafiać, czyli większa szansa na to, że o właśnie, tak jak teraz wyleczymy się do maksa i na nowo możemy założyć runkę i tysiąc mamy dwieście. <laughs> Przez moment mieliśmy tysiąc dwieście coś obrażenia na sekundę, to jest kosmos po prostu. Takich obrażeń jeszcze nigdy nie wyciągnąłem, naprawdę. Runki Hold Her Steady ogromnie zwiększają obrażenia, no ale mówię, trzeba mimo wszystko się nie ruszać, a przy niektórych bossach to jest zupełnie niemożliwe osiągnąć. Mm, co ja gadam, po prostu stać w miejscu i nic nie robić. Także osiągnięcie takich e, wysokich obrażeń za pomocą run runek Hold Her Steady no nie zawsze mimo wszystko jest osiągalne. Nie zawsze jest możliwe raczej. O, osiągnięcie nie zawsze osiągalne. Mega dużo skrzynek i mega duże nic, naprawdę nic ciekawego z tych skrzynek nie wyleciało, a szkoda. Ale chyba na tym poziomie nie mieliśmy żadnej zwiększonej szansy na mm, runki jakieś ciekawe, także się nawet nie dziwię. Nie lubię tych przeciwników. Powiem wam, że biom pustynny, ten na który nie poszliśmy sobie, wybraliśmy w tym podejściu, w tej rundzie ten biom łatwiejszy, jakim jest ten biom kryształowy. Biom pustynny akurat wymaga właśnie od nas non-stop poruszania się, także tych runek Hold Her Steady raczej bym nie wykorzystał, może na niektórych bossów, ale no, no mówię, zupełnie one by były nieprzydatne praktycznie. Przywołujemy sobie już przeciwnika naszego. Na razie będę stał w miejscu, żeby to... No dobra, ja nie będę jednak stał w miejscu. Ja już tutaj mogę stać w miejscu. E, żeby obrażenia mieć... Wow! One są naprawdę kolosalne, jak ja stoję w miejscu. Nawet sobie sam z tego nie zdaję sprawy, jakie one są duże. No co prawda, <laughs> no mówię, teraz to jest bez sensu, bo się ruszać nie możemy zupełnie. E, znaczy, musimy się ruszać, żeby unikać strzałów sto dwadzieścia coś, a tak normalnie bije po dziewięć, <laughs> także różnica jest. Idealnie w to chciałem trafić, nie wiem tak naprawdę jak w to trafiłem, bo zupełnie w to nie leciało na początku, ale mniejsza z tym. I tak naprawdę to już jest... Ojej, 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 dostałem przez przypadek. Może zanim go zabijemy, jeszcze się uleczymy. I tak zaraz padnie sam, no właśnie, no, <laughs> nie ma co się leczyć. A i tak się ile wyleczyliśmy, czterdzieści osiem punktów zdrowia. Ojej, ale dostałem, ale dostałem, bo czemu od tego lodu dostałem, nie wiem.
Ej, znowu! What the fuck, co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Ja stąd muszę uciekać, bo zaraz umrę. osiemnaście punktów zdrowia. Nie wiem, dlaczego dostawałem od lodu. Przecież to nie był przeciwnik, który miał um, Frost Enchanted, a jednak dostawałem ciągle obrażenia od lodu, co było bardzo niefajne. Ojej, ale od tego mamy runkę Blood Spirit, jak użyję w razie czego Reaper Probe'a na samym początku. E, I zobaczmy, co mamy w sklepie. W sklepie mamy tak naprawdę chyba nic. Sniper Shot jest dosyć ciekawy, ale czy oprócz tego coś... Ej, tak naprawdę Sniper Shot może być lepszy zamiast druga, druga runka Hold Her Steady. Chociaż... Nie, Sniper Shot jest lepszy, jeżeli byłby lepszej jakości niż Uncommon. On by wtedy był naprawdę dobry. Natomiast jakości zielonej albo niższej Sniper Shot jest a, tylko taki średni. Megalodon, ojej. Nigdy z nim nie walczyłem, natomiast na pewno będzie trudny boss. A do wyboru mamy albo to, albo Cthulhu, który też jest mega trudnym bossem. Ale z Cthulhu walczyłem, ojej, obrażenia plus dwadzieścia pięć procent, nic ciekawego. Wiem, że dużo skrzynek, ale no nic fajnego. Dobra, spróbujemy walczyć z tym Megalodonem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie wiem, czy jestem zupełnie na to gotowy. Prawdopodobnie nie. Ale zobaczymy. Nie wiem, czy jeszcze w, jeszcze w ogóle byłem kiedykolwiek na odcinku w tym biomie. W biomie Abyss, czy jakoś tak on się nazywa. Nie wiem sam. Użyjmy sobie Reaper Probe'a. Mam ich strasznie mało jeszcze. <laughs> Zaledwie jeden Reaper Probe, także... Także jakoś dobrze tego nie widzę mimo wszystko. Mało tych mega dostałem um, pakietów leczących. Coś tu ciekawego. Jest runka jakaś fioletowa, co jest bardzo ciekawe. Long shot. Dodatkowe dwadzieścia siedem punktów obrażeń. I wiecie co? To jest zdecydowanie lepsze do używania, aniżeli ten Hold Her Steady, bo to pozwala mi się ciągle ruszać i nadal mieć zwiększone obrażenia. Co prawda te zwiększone obrażenia są zmniejszane, jeżeli przeciwnicy są bliżej mnie, ale spójrzcie na to, ja jestem całkiem daleko od przeciwników i obrażenia naprawdę im dobre zadaję. Tutaj przeciwnicy naprawdę się robią nieciekawi i no to czuć. Tych bardzo nie lubię, tych właśnie strzelającymi tymi kulkami. Mega trudno mi jest trafić w te ich zasrane... O, właśnie, w te ich zasrane e, macki. To jest... Nie no, to nie jest jedyny sposób na zabicie ich, ale żeby ich zabić normalnie, będę potrzebował ich walić od tyłu, a to jest mega trudne, takie trafianie ich w tył. E, prawie niemożliwe wręcz. Także zawsze trafiam mimo wszystko ich po prostu w macki, bo jest łatwiej. Dobra, teraz normalnie w ciało możemy uderzać i on zaraz sobie powinien umrzeć, mam taką nadzieję.
Bardzo mały ten hitbox mu został. Dobra, jakoś ominąłem tych strzał. One są mega wkurzające, bo nas stanują, sprawiają, że stoimy w miejscu. Jesteśmy podatni na ataki. I tak naprawdę jeśli jedna taka nas trafi, no to jest bardzo prawdopodobne, że cała reszta również nas trafi. I tego właśnie w tych przeciwnikach nie cierpię. Mega szybko poruszają się ci. Dobrze, że po zabiciu jednego mam zwiększony, um, zwiększoną szybkość, szybkość poruszania się, bo byłoby dosyć nieciekawie. Mamy maksymalne zdrowie już, także nie ma sensu nosić runki Blood Spear. Teraz mogę stać w miejscu i mieć zwiększone obrażenia po prostu. Jakie mam teraz obrażenia na sekundę? Jak stoję w miejscu na zwiększonym speedzie. Do tysiąca, także naprawdę bardzo fajnie. A nadal mówię, nadal mam ten plus ze zwiększonych obrażeń podczas poruszania się dzięki longshotowi. Wow, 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 to mi się bardzo nie podoba ten przeciwnik. Ich ogólnie bardzo nie lubię, bardzo, bardzo niefajni są wszyscy przeciwnicy w tym Abyss, naprawdę. Tutaj naprawdę widać, jak gra już zwiększa swój poziom trudności. Momentalnie, z jednego biomu przejść na drugi to to jest tragedia. Chociaż tak uważam, że największy skok trudności jest przechodząc z biomu kryształowego do... Mm, na pustynię. Pustynia to jest jak dla mnie kompletnie niezbalansowany e, biom jak na czas, do którego, mm, czas, w którym do tego biomu wchodzimy. Ogólnie przeciwnicy tam są mega nieciekawi. E, napisałem wręcz em, na forum, no może to nie jest takie forum, forum dyskusyjne na stronie Steama po prostu, Blacksea Odyssey. E, napisałem, że jeden z przeciwników, taki czerwony robak, e, jest mega nie fair i powinien być zmieniony jak dla mnie. Nie wiem, czy deweloperzy tego wysłuchają, ale no nie wiem. Nie jestem jakoś nastawiony do tego optymistycznie, ale no zobaczymy. Może się okaże, że deweloperzy jednak wysłuchają moich próśb i zmienią tego bardzo niefajnego przeciwnika. Sand Chewer chyba on się tak nazywa, taki czerwony robak z bardzo ogromną ilością pancerza na sobie. Wiecie co, ja wręcz zrobię tak, zdejmę tego longshota. Jak chcę jak najwięcej strzałów, zadających jak najmniej obrażeń, trafić w niego, żeby mieć jak największą szansę na, wylec- na wyleczenie się. Ja nie wiem, co ten przeciwnik robi. Ja z nim walczyłem wiele razy, on stoi w miejscu i po prostu naprawdę on jest bezużyteczny, nic nie robi, zupełnie nic. Także jak ja go będę widział, to będę zdejmował wszystkie runki zwiększające moje obrażenia, żeby jak najwięcej po prostu strzał um, uderzyć w tego przeciwnika, żebym miał jak największą szansę na wyleczenie się darmowe, bo po co na to tracić rzeczywiście pakiety leczące, jak mogę za darmo się Blood Spearem wyleczyć. Dobra, sprawdźmy, co ta skrzyneczka ma nam do zaoferowania. Znając życie, to nic jak każda inna. Mega beznadziejna, ale cóż poradzić na to niestety. Rune of Travel nam się trafiła w ogóle, epicka. Jak nie walczymy, mamy zwiększoną szybkość statku o dziesięć poruszania się. To jest ogromnie, naprawdę. Mm, tak naprawdę, o, to mi jest zupełnie nieprzydatne. Boost Power, nigdy nie widziałem sensu używania tych runek. Ojej, i znowu ten mega niefajny przeciwnik.
Tak naprawdę jak będę się poruszał e, za pomocą boosta, to nie powinno wcale być problemów z zabiciem, z uniknięciem go. Ojej, tego jednego chcę zabić, super. Nie widziałem w ogóle tego. Ojej. Bardzo niefajnie, bo mega dużo obrażeń otrzymałem, a jak na razie ta runka na leczenie coś mi nie chce wchodzić zupełnie i no nie mogę się jakoś wyleczyć dobrze. Gdzie oni są? Nie mam zielonego pojęcia. Doceniam również runkę na Sonar Speed. Uwierzcie mi, im więcej gram, to naprawdę więcej różnych dziwnych runek zaczynam doceniać, jak na przykład właśnie Hold Her Steady, którego nie, nie cierpiłem. Nie cierpiłem, nie cierpiałem wcześniej jak grałem. Uważam, że to jest runa beznadziejna. E, runki takie jak... Ojej, jakiś przeciwnik tu się trafił wyżej. Dlaczego tutaj wyżej? Palabel, a to jest ten beznadziejny. Ojej, no to na niego, tak jak mówiłem, zajmujemy longshota i jak najwięcej strzałów w niego trzeba walnąć, żeby się wyleczyć. To jest mega fajna sprawa, serio. Uderzać przeciwnika i się leczyć za darmo, to jest genialne. Tylko no jak na razie to mi nie chce w ogóle wejść ten Blood Spear, co jest mega niefajne, ale no cóż poradzić. Mega dobrze, że tacy beznadziejni przeciwnicy się trafiają. Zawsze jest ta szansa mimo wszystko zwiększona na to wyleczenie się jakiekolwiek. dwadzieścia dziewięć punktów zdrowia, no nie chcę wejść za straństwo ani razu, mimo że tyle strzałów na niego wywaliłem. Czasem to potrafi wejść normalnie parę razy z rzędu, teraz to nic nie chce wejść, nie wiem, wyjmę i włożę na nowo, może coś to da. trzydzieści jeden, dobra, raz nam <clears throat> wyleczyło, dwa razy teraz. A to chyba na krytach podwójnie leczy. Albo po prostu dwa razy naraz wleciało. No ale już sześć punktów zdrowia, o, kolejne dwa, kolejne dwa. O to mi chodziło właśnie, to jest darmowe leczenie się. <clears throat> Na tak banalnych przeciwników nie ma co zużywać w ogóle, wiecie, lepszych runek. Sobie z nimi każdy da radę, bez żadnych problemów. Na tych oczywiście już longshota zakładamy, bo... Wiecie co, tak naprawdę z nimi nawet chyba nie chcę walczyć. Czemu to jest pakiet naprawczy tak w ogóle? A, to jest taki przeciwnik, o właśnie, to jest taki przeciwnik, z którego wyleci ten pakiet naprawczy, ale najpierw go trzeba zabić. To jest bardzo niefajna rzecz. Często mm, mi się trafiał, ojej, ojej, ojej. E, często mi się trafiał ten sam gościu, tylko że mm, z kluczem po prostu do skrzynki. Ja mówię, co to, jakiś kluczyk do skrzynki zostawiłem, po prostu taki leżący sobie, nie ma szans, po prostu, żebym go ominął, nie? A to tu się okazuje, a to przeciwnik jest. <laughs> Jest całkiem niemiło wtedy. No ale cóż poradzić. Dobra, tamtego mamy zabitego, także już się nie muszę drugim przejmować. Ci również zabici i ten pakiet naprawczy gdzieś tu powinien być. No nadal jest jakiś przeciwnik tutaj, ale nie wiem jaki. Jest pakiet naprawczy, a nie, to jest kolejny ten. To jest kolejny ten lurker, także z nim nie chcę walczyć. Dobra, wiecie co? Lecimy na walkę z Megalodonem, sprawdzimy jak to wyjdzie. E, nie widzę jej za dobrze. E, na tą walkę mimo wszystko wezmę, użyję zwiększonej siły boosta, bo nie ma sensu e, mieć runki, która mi zwiększa szybkość poruszania się poza walką, bo przecież tak będę walczył ciągle tutaj.
Nie wiem, poużywam jakichś tam runek głupich. Za szybko się poruszasz. Czemu jesteś pod wodą mm, i dopiero teraz wyszedłeś? Dziwny jesteś, gościu. Chciałem cię trafić z harpuna. W dobrym miejscu, jak go trafię z harpuna, to on nie powinien nadążać się obracać. Żeby dobrze mnie trafić, coś w tym stylu, nie wiem. Chyba go nie trafiłem niestety. Nie, znowu pod... Nie, nie jest pod wodą. Ej, mogę mu coś tu oderwać. O, ole... O, o, o. Nie, nie trafię go teraz, nie ma szans. Dobra, muszę mu oderwać jedno to skrzydło. Jak mu to skrzydło oderwę, to się zrobi nawet ciekawie. Przeciwnicy z oderwanymi częściami ciała mimo wszystko e, powinni się poruszać wolniej, z tego co czytałem, tak powinno być. Mam taką nadzieję, że tak jest. Jeśli tak nie jest, to no szkoda. <laughs> Ale fajnie jakby tak było. Mega bym się cieszył. I wiecie co, to jest całkiem spoko przeciwnik na walkę za pomocą runek tych Hold Her Steady. Całkiem daleko mogę się od niego odsunąć. Eee, mam czas na naprawdę całkiem ładne przymierzenie. Mogę stać w miejscu i nic nie robić. Jedynie gdy podejdzie, no to muszę być przygotowany na użycie boosta, ale to wcale nie jest takie trudne. Dobra, kolejne skrzydło jest do oderwania. Teraz muszę go tylko jakoś... A, nie trafiłem niestety. Dobra, teraz może się uda. Jest, super. Kolejne skrzydło oderwane. Teraz może za ogon się weźmy, nie wiem sam. Ale mi przysadził. Oh. Nie wiem, powinienem użyć chyba pakietu, nie ryzykować. Użyję. Wolę nie ryzykować mimo wszystko. Całkiem daleko zaszliśmy. Mega niefajnie byłoby teraz umrzeć. Mamy zaczepiony... O, super. Już nie mam zaczepionego ogona. Miałem przez chwilę zaczepiony ogon. On za szybko się obraca. Nie powinien tak się szybko obracać ten przeciwnik mimo wszystko. Dobra, jest ogon do oderwania. Super, ogon oderwany. Może teraz będzie się wolniej obracał. Miejmy taką nadzieję. Chyba się obraca wolniej. Nie, ja po prostu się szybciej poruszam, bo... Ale wysadził, no... O, masakra, za szybko się obraca. Nie powinien tak szybko się przeciwnik obracać. Mm, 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 mm. Właśnie Blacksea Odyssey to jest taka gierka, kurczę, ona jest taka świetna, taki ma świetny pomysł. Natomiast ona jest tak bardzo niedopracowana. Nie jest zbalansowana, o, ta, to, to, to słowo chciałem użyć. Gra jest tak cholernie niezbalansowana, że ja nie mam po prostu słów. Um, miksturka na atak speeda, właśnie jej szukałem, ona <laughs> miałem ją pod ręką tak naprawdę cały czas. Mega przydatna miksturka. Wow, mogę go sharpunować? Część całą ciała jego tu mogę sharpunować chyba. To jest genialne. I on już widzę, że chce mnie uderzyć, także ja użyję... O właśnie, już sobie dał spokój na gonienie mnie. I całkiem sporo części ciała mogę mu oderwać. To jest jedna i tutaj niestety się schował. O, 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 o. Ale, o, ale z tym czymś ja zasuwam szybko. Nie widzę go nawet. Dobra, jest, jest, jest. Tutaj ta część ciała duża bardzo. Nie jest oderwana, niestety jej nie trafiłem.
Ale z dobrej strony jestem ułożony. Także o to chodzi. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie on jest. Serio, Sonar Speed naprawdę się przydaje do walki z takimi bossami wielkimi, którzy no po prostu nie mam zielonego pojęcia, gdzie mogą się znajdować. No i to jest coś, czego chciałem uniknąć, a czego nie uniknąłem niestety i muszę zużyć mój ostatni pakiet leczący, co jest mega niefajne. Nie mam zielonego pojęcia, jak z tym przeciwnikiem walczyć, naprawdę. Jest kolejny z takich przeciwników, na których mega się przydają e, runki na szybkość poruszania się. No, ogromnie nam zwiększają szanse na zrobienie czegokolwiek tutaj. A chociaż jak tak się kręcę, wcale nie, nie idzie źle. A z drugiej strony muszę mu oderwać części ciała, ale żeby on się zaczął kręcić w drugą stronę, to muszę go do tego zmusić. Na razie nawet nie wiem, gdzie on jest. Tu jest, dobra. Chyba z tej drugiej strony właśnie. Nie, niestety to jest ta sama strona. Także to mnie zupełnie nie interesuje. Dobra, zaraz go teraz zmuszę do kręcenia się w drugą stronę. O to chodziło. Tą część ciała chcę mu oderwać, tylko kurczę, nie odlo... Dobra, super. Trafiłem akurat w to, co chciałem oderwać. I dałem radę mu to zbić bardzo ładnie. Więc nie widzę za bardzo kolejnych części ciała do oderwania i chyba teraz mu po prostu muszę celować w paszczę i nic innego nie mam do zrobienia. Bo serio, mega trudno mi stwierdzić, gdzie ja mam w ogóle go teraz celować. Chyba po prostu w paszczę muszę go obijać. E, mam maksymalne zdrowie. Spróbujmy to zrobić w ten sposób. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie on jest, ale jak stoję w miejscu, wiem, że obrażenia mam kolosalne. Jeśli go tylko trafiam oczywiście, no to naprawdę idzie nieźle. O, i tutaj zrobił to, czego chciałem znowu uniknąć i znowu mi nie wyszło. <laughs> Kurde no, ten sonar speed, jak ja bym go widział na minimapie, to by szło tak lepiej znacznie. Ale dobra, on już pada, on naprawdę ma końcówkę zdrowia. E, jakbym teraz cluster bomb użył jeszcze, gdybym on podszedł bliżej. O, właśnie tak jak teraz. Super, no i udało nam się rozwalić go. Nic ciekawego z niego nie wyleciało. Mega się to wszystko rozwaliło po bokach, co mi się ogromnie nie podoba, bo mamy mega mało czasu na zgarnięcie tych wszystkich fantów. No i nie zgarnąłem połowy nawet yy, kredytów, niestety. To mi się również nie podoba. To jest kolejna rzecz niezbalansowana w Blacksea Odyssey. Gra jest tak świetna, tak mi się w niej przyjemnie gra.
Ale tak boli, że ona jest tak bardzo niezbalansowana. No dobra, sprawdźmy sobie, co mamy w sklepie do kupienia. Po tej walce mamy lepszy split shot, to jest świetna sprawa. Mamy na dodatek kolejny attack speed, również jest genialny. I oczywiście split shota kupuję, to jest pewniak. Zamieniamy naszego obecnego split shota na ten i on jest milion razy lepszy. Tego split shota zatrzymamy. Gdy będę chciał <laughs> zyskać jak najwięcej zdrowia, robię tak, zakładam Blood Speara tu. Zamiast longshota zapinam, zakładam drugiego split shota i mam mega dużo strzał, które prawie nic nie robią. Natomiast każda ma dużą szansę na uleczenie nas po prostu. No i ten attack speed. Czy ten attack speed, attack speed się przyda? Wydaje mi się, że tak. To również jest bardzo fajna sprawa. I to chyba wszystko, co chciałem kupić. Mamy zaledwie jeden pakiet leczący. Ta runka to jest to, co może <laughs> nam wygrać to podejście. Jeżeli ona nas nie uratuje, to umieramy. Jak na razie wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się odcinek podobał, to możecie zostawić łapkę w górę, subskrybować, a my się widzimy w następnym już jutro o godzinie osiemnastej. Trzymajcie się i cześć!